Witamy przed Obserwatorium Astronomicznym w Tymcach. Jesteśmy przed zabytkową wieżą ciśnień, która w ciągu kilku lat zmieniła swoje oblicze ze starego obiektu, który był zdegradowany, w nowoczesne obserwatorium astronomiczne. Obserwatorium to powstało na bazie wieży ciśnień, która jest obiektem tutaj zabytkowym. Wieża ciśnień została wybudowana w 1954 roku i służyła praktycznie do końca lat 90. XX wieku. Po tym okresie popadła w stan degradacji. Elementy stalowe, które były możliwe do wykradzienia, zostały skradzione, zdegradowano ściany budynku, zdegradowano jego wnętrze. Dopiero podczas pomysłu w 2017 roku padła szansa na przywrócenie fajnego stanu tej wieży i zagospodarowanie jako nowy obiekt. Wspólnie z wójtem gminy Lubaczów stwierdziliśmy, że fajnym miejscem będzie to jako podbudowa pod przyszłe obserwatorium astronomiczne. Tak też się stało. Wtedy pierwsze plany zostały poczynione w 2017 roku. I już po 3 latach rozpoczęła się realizacja inwestycji. Dlaczego jest to dobre miejsce dla obserwatorium? Dlatego, że jesteśmy w obszarze o niskim zaświetleniu aglomeracyjnym. Nie mamy tu w okolicy dużych miast, które powodowałyby to zaświetlenie i uniemożliwiały obserwacje, jak dzieje się to niestety w większości naszych dużych miejscowości, jak Warszawa, Kraków, Białystok. Tam generalnie są usadowione wszelkiego rodzaju zaawansowane obserwatoria. A tutaj mamy ciche, wiejskie tereny, z dala od zaświetlenia, blisko ukraińskiej granicy. Mamy do granicy około 12 km. Najbliższe miejscowości duże to Rzeszów około 100 km, od nas również Lwów około 100 km. Obserwatorium zostało wyposażone w kopułę obrotową, która pozwala na sterowanie sprzętem zdalnie. To była taka cała idea jakby tego projektu, by każda instytucja, każda osoba prywatna bądź naukowiec mógł też tym sprzętem sterować zdalnie z dowolnego miejsca na świecie i tak też jest ten sprzęt skonfigurowany. Wokół obserwatorium posiadamy również mini park doświadczeń. Jest to miejsce, gdzie dzieci, młodzież, dorośli mogą spróbować swoich sił z różnymi eksperymentami z zakresu fizyki, na przykład z dziedziny optyki, mechaniki, Jest to takie miejsce wprowadzające jakby do świata nauki. Posiadamy też obiekt, który jest odrębnym budynkiem. Jest to dawna hydrofornia, która przepompowywała wodę do wieży ciśnień. Tam mamy niewielką salę prelekcyjną, która pozwala grupie szkolnej odbywać różnego rodzaju prelekcje, zajęcia, warsztaty, które wkrótce będziemy organizować. Właściwie już organizujemy. Dziś mamy taką grupę, która będzie miała jeden z cykli warsztatów związanych z astronomią. Ponadto posiadamy też miejsce do aktywnego odpoczynku na zasadzie wielkiej altany z dostępem do grilla, więc w ramach obserwacji nocnych, które będziemy planować, również udostępnimy tą infrastrukturę uczestnikom. Mamy też dodatkową atrakcję dla osób, które lubią wrażenia. Atrakcją jest trenażer lotniczy, czyli tak zwany żyroskop, można tak powiedzieć, tak się potocznie na to mówi. Jest to urządzenie, które potrafi wygenerować na ludzkie ciało przeciążenia rzędu 3G. Jest fajnym, aktywnym sposobem spędzenia i poznania jakby spędzenia czasu i poznania możliwości własnego organizmu w zakresie odporności na przeciążenia. Także zapraszamy na to urządzenie. Szczyt obserwatorium zwieńcza również taras widokowy. Jest to dodatkowy element, który został zagospodarowany w ramach rewitalizacji. Jest to stalowy taras, który umieszczony jest dookoła całej wieży na wysokości około 20 metrów nad poziomem gruntu. Widać stąd takie obiekty na przykład jak wiatraki w okolicach Laszek, to jest odległość około 40 km, także jest to dodatkowa atrakcja turystyczna jako fajny punkt widokowy na okolice.